Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Jaguar, Ratownicy Czasu. Jest to pierwszy tom autorstwa pani Justyny Drzewickiej, pierwszy tom serii. I no, jak może, można się zasugerować tytułem, będziemy się tutaj przenosić w czasie. Sara i Daniel jest to para głównych bohaterów, którzy za sprawą kota, który tak do końca też kotem nie jest, przeniosą się w czasie. Zacznie się wszystko od tego, że zostaną oni odesłani do, do stołówki, do pustej sali, gdzie będą mieli przemyśleć swoje zachowanie. Dyrektor ich szkoły bardzo, no jest taki no dobry, jest taki, że chce załagodzić te wszystkie konflikty, które się tam między uczniami wytwarzają i pozwolił im posiedzieć w ciszy, przemyśleć to, co tam mieli do przemyślenia. No i właśnie wtedy pojawiła się w ścianie coś na kształt jakiegoś portalu, z którego wyszedł kot. Kot, który zabrał ich do przeszłości. Oni mają tutaj pewną misję do wykonania. Zobaczcie, bardzo dużo tutaj jest do czytania, bardzo dużo się dzieje i przygody tych nastolatków naprawdę wciągają. Jest to książka skierowana właśnie do nastolatków i myślę, że będą się oni świetnie w trakcie lektury bawić. Gdzieniegdzie mamy tutaj ilustracje, nie jest ich za dużo, ale to oczywiście nie jest najważniejsze. One są, zobaczcie, takie trochę komiksowe. Czyta się bardzo dobrze, książka wciąga i mm, aż nie chce się jej po prostu odkładać. Bardzo polecam Ratownicy Czasu. Świetna lektura dla nastolatków. O, a o czym to nie będę tak do końca zdradzać. Jak przeczytacie, to będziecie wiedzieć, co oni tam musieli w tej przeszłości uratować. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.